Z Krzyśkiem Stanowskim nie złapałem rzeczywiście vibe'u, ale myślę, że bardziej na tym poziomie ludzkim jakby. To, czy on wrestling...
A, okej, czyli nie wrestlingowy.
Wiesz co, czy on ten wrestling lubi, czy nie lubi? No nie lubi, no nie jest fanem, śmieje się z tego, nie, jakby nie szanuje wrestlingu, no ale to jest powiedzmy jakiś tam aspekt. No później jak tam była jakaś, jak było na Mówie, jak ja tam dogadywałem coś tam Wojtkowi Goli, to on też jakby stanął tam po jego stronie, mimo że to było totalnie nieuzasadnione.
Okej.
To było takie na zasadzie, że był jakby, Wojtek zrobił jakiś tam słaby żart, że przyniósł mi chusteczki, spłakałeś się, coś tam. Ja zacząłem mówić, zacząłem parodiować Wojtka Gole, ten jego głos. No i jakby na zasadzie jakby żart Wojtka Goli był słaby, mój żart był słaby, no ale Krzysiek po prostu postanowił powiedzieć, że nie no, ten żart Wojtka lepszy. A ja mam takie, no i wiesz, ileś tam ludzi za tym pójdzie, no bo są za Krzyśkiem. Ja mam tak, ja Krzyśka lubię, ja Krzyśka szanuję. Po prostu wydaje mi się, że po prostu nie podszedłem mu jako człowiek i to jest jakby spoko. No, jakby też jesteśmy ludźmi, też działają tam jakieś tam procesy fizykochemiczne, że po prostu chyba kogoś się lubi, kogoś się nie lubi, nawet nie ma powodu.
No tak, kogoś się lubi, kogoś nie.
Ja na przykład jakby zawsze go ceniłem jako twórcę, uwielbiam ogólnie jego pióro. Uważam, że bardzo dobrze pisze. Na przykład właśnie on chyba spłodził tam książkę Szamo o Grzegorzu Szamotulskim.
Tak.
No to kurczę, jedna z lepszych książek, więc jakby ja nigdy nie będę się wypowiadał negatywnie na temat jego twórczości i tak dalej, no ale mogę się z nim też nie zgadzać i jakby powiem ci, że ja potem miałem, było mi tak trochę po ludzku przykro, bo miałem takie, no okej, nie dał szansy temu wrestlingowi, tam ma z niego bekę i tak dalej i spoko, no rozumiesz, to jest tak jak wiesz, to jest tak jak ktoś może mieć bekę z freaków, to jest tak jak ktoś może mieć bekę na zasadzie, wiesz, nie wiem, byłem też w kabarecie i nagrywałem jakieś teledyski, parodie, robiłem jakieś tam disco polo i tak dalej, wiesz, wszystko to możesz jakby wyśmiać i część z tych rzeczy nawet być może, wiesz, jakby zasługuje na to i tak dalej, no ale gdzieś tam jak była sytuacja, byłem wtedy ja, Puncher i Maciek właśnie Dąbrowski z Dupy i wszyscy tłumaczyliśmy jednemu Krzyśkowi, który bardzo mocno szedł w zaparte, że no nie rozumie jakby wrestlingu i to nie jest jakby clue tego, to nie jest udawana walka, tylko opowiadanie historii. No i padło takie pytanie, które no tak strasznie, no tak mówię, no głupio mi jest teraz kandydata na prezydenta, pana Stanowskiego, kandydata na prezydenta teraz, nie no śmieję się, oczywiście też nie mówię tego w kategorii jakiegoś tam obrażenia i tak dalej, no to było tak, że on zadał pytanie, a to czy kiedykolwiek podczas wrestlingu ktoś się kontuzjował, czy coś, no to było takie pytanie na zasadzie strzału w stopę, no bo ludzie i tracili życie i zdrowie w tym ringu.
Co by nie było, co by nie było. No tak, no to jest jeden błąd i...
No to jest, no przede wszystkim, żeby być wrestlerem, jakby trzeba, żeby być wrestlerem, trzeba uprawiać multitasking na wysokim poziomie. Musisz być atletą, musisz być kulturystą, musisz być aktorem, musisz robić to, musisz myśleć po prostu w 10 różnych kierunków za siebie i jeszcze za rywala i tak dalej. Więc jest to bardzo, ja wiem, że to wygląda na pierwszy rzut oka, jakby to było bardzo banalne, na zasadzie dwóch troglodytów wielkich po prostu nabitych, bez spodni, walczy o pas. No bezsensowna rozrywka, ale wrestling to jest o wiele, to jest komiks na żywo.